Dobry lot. I dzisiaj mamy w zasadzie już dobry wieczór, no dobry lot, dobry wieczór. Jeżeli chodzi o wyniki na wspólnych gołębnikach, mamy właśnie praktycznie prawie północ, ale postanowiliśmy właśnie nagrać kolejny filmik, ponieważ masa tych wyników już jest i kolejne loty konkursowe będą odbywały się jutro tak samo, także jest dosyć dużo tych informacji, dlatego tak w nocy, korzystając z chwili czasu właśnie prezentujemy te wyniki. Polski gołębi, notabene bardzo fajny, udany kolejny tydzień na wspólnych gołębnikach dla kilku polskich hodowców, także mamy powody do zadowolenia i będziemy to relacjonować. Tutaj zaczniemy może po kolei. Derby International Costa de la Luz ze 100 km, 19 miejsce Maziarz Racing Team, 21 Półka Dominik, 73 i 86 Maziarz Racing Team. Na Superstarze z kolei 150 km, 49 miejsce Malik Kozłowski, spółka hodowlana. Później mamy kolejny lot Derby Mediterraneo, 150 km, 61 miejsce Maziarz Racing Team, 69 Mazury One Love Race, wspólny gołębnik Mazury, miejsce 96 Maziarz Racing Team. Odbył się w międzyczasie również finał bardzo ciężki, wręcz katastrofalny na Sofii, 420 km, tutaj dwa polskie gołębie w pierwszej setce z tego, tak jak mówię, katastrofalnego lotu, gdzie w zasadzie na ponad 3000 startujących gołębi tylko lekko ponad 200 ukończyło zawody, także takiego sezonu na Sofii w zasadzie ja nie pamiętam odkąd wysyłam na wspólne gołębniki te 3-4 lata. I tutaj miejsce 35 i 41 Wróbel Michał i Patryk. Także to są dwa polskie gołębie, które przyleciały właśnie w pierwszej setce z tego, no, z lotu finałowego. Kolejny bardzo ciężki ćwierćfinał był również na derby Zagrzeb, 275 km. Pierwszy dzień było bodajże 250 gołębi, czy tam coś koło tego, na wysłane ponad 1200, z tego co pamiętam dobrze, a na drugi dzień dosyć te gołębie fajnie schodziły się, także tam brakuje chyba około 350-400 gołębi, ale również też takiego ciężkiego sezonu na derby Zagrzeb ja osobiście nie pamiętam. I tutaj miejsce 14, 31, 40 i 59 Maziarz Racing Team. Miejsce 96 Stępniewski LKK. Kolejny lot, jaki tutaj mamy do omówienia, Rimini 217 km, tutaj 27 miejsce Maziarz Racing Team, 34 i 46 Wróbel Michał i Patryk. Mieliśmy również lot na Galichinie 125 km, tutaj w pierwszej setce akurat miejsce 20, 25, 34 i 89 Maziarz Racing Team. Fauna Orhelui, już czwarty lot konkursowy w Mołdawii i tutaj też kilka fajnych polskich wyników. Miejsce 8, 12 i 18 Maziarz Racing Team, 48 Wróbel Michał Patryk, 77 Jankowski Ireneusz, 84 Maziarz, 87 Babiński Mariusz i 99 Maziarz Racing Team.
Odbył się również lot konkursowy na derby Knin w Chorwacji, 22. miejsce Maziarz Racing Team, miejsca 44 i 80 Rurarz Zbigniew. Na Faworicie 270 km, dosyć również takim ciężkim, wymagającym locie, gdzie pierwsze gołębie tam około 900 metrów na minutę miały tylko, 40. miejsce Maziarz Racing Team. Talent Quattro 66, 81, 82 z 200 km Maziarz Racing Team. Na Wak Hungary 150 km, 91 miejsce właśnie Maziarz Racing Team. Również odbył się lot na Europa Master 263 km, czyli to jest w zasadzie chyba ćwierćfinał, nie, 1/8 dopiero jeszcze. Tych lotów tam jest dosyć sporo. Też w miarę taki wymagający lot. 40 i 50 miejsce Maziarz Racing Team, 67 Wróbel Michał i Patryk, 96 Maziarz. Na Del Sol również odbył się pierwszy lot konkursowy 140 km. Piąte miejsce spółka hodowlana Szwek Frąckowiak, 24 miejsce Wiczling Tomasz, 75 Maziarz Racing Team, 76 Stępniewski LKK, 78 Maziarz Racing Team. I również lot konkursowy na derby Horodnicz. Loty, tak jak mówię, to derby Horodnicz jest to jeden z naszych ulubionych wspólnych gołębników, bo praktycznie te gołębie cały czas muszą walczyć pod wiatr, a straty w zasadzie to są co lot około 200-300 gołębi, także można powiedzieć żadne, jeżeli tam wystartowało ponad 2000 gołębi. Także bardzo fajny wspólny gołębnik na selekcję ptaków i to jest takie jedno z głównych miejsc, które polecamy serdecznie do wysyłki, bo naprawdę tam robią robotę właściciele tego wspólnego gołębnika. I tutaj właśnie z tego 320 km miejsce 10, 57, 98 i 99 Maziarz Racing Team. Także tak mniej więcej wyglądają właśnie wyniki z tego tygodnia, z tych lotów konkursowych. Kolejne loty konkursowe jutro właśnie odbędzie się półfinał na Rimini. Do tego również będzie lecieć, no jutro dużo wspólnych gołębników, derby Knin, Romania Golden Pigeons, derby Galichina, German Classic niemiecki. No i jest trochę tych wspólnych gołębników, które, tak jak mówię, jutro będą miały swoje loty konkursowe, przez weekend również następne w sobotę, w niedzielę, chyba tam piątek, sobota, niedziela również są kolejne loty konkursowe, także będziemy to relacjonować. Jak widzą hodowcy, praktycznie na prawie wszystkich wspólnych gołębnikach w pierwszej setce plasują się te gołębie, czy to z lotów konkursowych, czy tych krótszych, czy z lotów tak jak finałowych, na przykład właśnie jak na Sofii. Także tutaj fajnie to wszystko wygląda i te polskie gołębie są zauważalne. Może nie w jakimś ogromnym stopniu, tak jak te gołębie, nie wiem, niemieckie, ale to też świadczy o tym, że do tych polskich gołębi dużo mniej jest wysyłane niż gołębi właśnie przykładowo niemieckich, czy tych takich, można powiedzieć, tubylców, którzy wiadomo, jak wysyłamy gołębie na Czechy, no to najwięcej Czechów wysyłamy do Hiszpanii, najwięcej jest Hiszpanów wysyłamy w Polsce, najwięcej jest Polaków uczestników, także to jest normalne, ale jak widać po wynikach cały czas w tej czołowej piątce, dziesiątce, 15, 20, 50, setce polskie gołębie się znajdują praktycznie we wszystkich krajach Europy.
A później dojdzie do tego również Tajlandia, czyli i Afryka, czyli na wszystkich wspólnych gołębnikach, można powiedzieć, całego świata te polskie gołębie są zauważalne, także zapraszamy serdecznie do śledzenia kanału i do oglądania dalej wyników polskich gołębi. Dobry lot.